Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcineczku z Cities of Skylines. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy nasz mega projekt, który jest trochę teraz zakorkowany. Wydaje mi się, że na razie i tak zostawimy go tak, jak jest. Ten traffic flow będzie niski, ale jak wspominałem, ja to będę ogarniał sobie między odcinkami. I tak też się stanie, tylko no po prostu teraz sobie to zostawimy na później. Tak to powiem. Tutaj też sobie radzą. A, już teraz też tutaj mi się korki zrobiły. Bo na każdym skrzyżowaniu się zatrzymują, nie? Dajmy im do 50. No tutaj też będzie coś trzeba wymyślić z tym trafikiem. Bo wszystko idzie w ten import. Dobra, to też na razie zostawimy na później. No, nie ma co tak też nad tym siedzieć nie wiadomo ile. Mamy miasto też do ogarnięcia. Dopóki jakoś super mocno nie uderza nam to w miasto, to jest ok. No, te tory tutaj, cursed są. Ale dobra. Powinniśmy tak szczerze jeszcze stąd zrobić wyjazd. Połączyć to z tym. Jako już nie ma więcej planów, żeby odciążyć to skrzyżowanie tutaj. Damy radę. Dobra, idziemy budować tą dzielnicę, o której wspominałem. Będzie co robić. To, oj, będzie. Teraz tak. Mianowicie. To jest nasz wjazd do miasta. Wjazd do miasta niech zostanie nam czteropasmowy.
Tylko że bez tych. Teraz. Niech będzie, że nawet pójdzie sobie na bok zwykła droga. Okej. Nie bawię się w jednokierunkowe. Tutaj dajemy sześciopasmową. Nie będę dodawał kolejnego skrzyżowania do tej drogi, bo to bez sensu. I teraz tak. Tutaj sobie damy coś takiego. Stąd bym zabrał kratki. O. No i kolejne update'y. Time. Niech sobie będzie dotąd. Tam to przebudujemy i tak. Ciekawe. Może bez tego się obejdzie. Też tak quite weird. I teraz tak, tutaj też dałbym czteropasmową. Tutaj możemy zostać przy takiej jednokierunkowej. Tylko coś unikalnego. I to tutaj sobie rozbudować. Tak na przykład, nie?
No niech sobie mieszkańcy wjeżdżają tędy, tędy, cacy elegancko. Ja też. Tu się już dzielą na dwa pasy i sobie wyjeżdżają. Ok. Tylko stąd. To zabieramy na razie. Idziemy dalej. Czas pewnie cały czas leci, żebym ja kasę zarobił. Na głupoty. Dobra, i dalej raczej. Jakieś tu. No i imo takie coś już byłoby git, nie? Tylko tak. Ścieki mają poprowadzone. Odbuduj, odbuduj. Ojej, oj. Coraz, coraz to gorzej widzę. Odbuduj. Dobra. Powiedzmy, że jest ok. Co potrzebują ludzie? Tutaj załóżmy, że tu już niech będzie taki bardziej... Niech nie będzie taka bardziej rozwojowa część tego miasta. Co tutaj mamy? Mamy posterunek policji i remizę. To takie małe, tego nie potrzebujemy. To już będą duże usługi. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ha. Zrobię chyba taki kątek. Gdzieś tu. Już nie wiem, czy lepiej nie było tak to połączyć. O. A, jeszcze tych tutaj ziomeczków chciałem połączyć. Dobra. I teraz tak. Od nich prąd bierzemy. Dobra. I to mogło być nasze też Los Arboles w sumie, no. Niech wróci do łask.
Tylko teraz tak. Jakie im przepisy damy? Tutaj nacisk na edukację. Jeżeli chodzi o miasto, to jakoś super bym tak też nie kombinował. To potrzebujecie. Cmentarza potrzebujecie. Coś takiego. Jest elegancko. Postawmy im też jakiś unikat. Niech mają. 109 godzin mam czekać. Nie. Czy to jest odliczanie do nowych citiesów? Ciekawe to było, no. Dobra. Zaczynamy, widzowie. Potrzebujemy od razu też strefy tej tutaj. Dobra, jest już git. Potrzebujemy dużej <clears throat> straży pożarnej. No i duży posterunek policji gdzieś, nie? Nawet coś takiego. I wypchaliśmy całość, jeżeli chodzi o zapotrzebowania nasze. I mamy tak jakby spokój na ten moment. Choć nie wydaje mi się, żeby to jakoś długo potrwało.
Właśnie, bym zapomniał o najważniejszym w całej. Szkoła. Podstawowa. Brakuje tego teraz. Tutaj. A jakbym szkołę średnią i podstawową postawił obok siebie? Uniwersytetu nie potrzebujemy. No i coś takiego widzowie raczej widziałem, jeżeli chodzi o to miasto. I mamy nowy kamień milowy. Elektrownia słoneczna. W końcu nie będziemy sobie zaczyszczać tego. Znaczy zaczyszczać, zanieczyszczać miasta. Dobra, no to mamy wszystko. Zarobasy z nas niezłe. Jest sporo tych uczniów. Upełnione cmentarze. Jakieś zajezdnie, krematoria mam. Właśnie, krematoria też by się przydało. Jest jedno tylko. Dajmy im dwa. Jedno. Jedno tu, jedno tu. Może mogę też im jakieś sauny dać. Żeby zwiększyć zadowolenie swoich mieszkańców. No na razie to nas jakoś super mocno nie boli, nie? Jeżeli chodzi o koszta.
Zapotrzebowanie nam rośnie na te strefy. Spełnimy je od razu. No i resztka tak naprawdę to jest wypchanie tego tym, nie? Koniec. Bez jakiegoś super porządnego planowania, jakby nie patrzeć. 2000 mieszkańców niemalże. Oj! Co ja zobaczyłem? Moje oczy. Dwukierunkowe rondo. Co jest? To są spalarnie, elektrownie. Jestem ciekaw, czy nam słoneczna by wystarczyła. Tylko jeszcze ją znajdź miejsce na nią, nie? Ha. Szukam, tak szukam, ale... Może odtąd jakbyśmy coś poprowadzili? Takiego, wiecie, niezbyt super dużego, a zrobić sobie jakąś mini farmę paneli. No i to było tak. Stawiamy to. Raz. A, to miejsce jeszcze jest zajęte, ta? Ciekawe. To postawi się to prosto, bez kombinowania. Dobra, jak to teraz prądem wygląda? Hop. Niech będą 3. Tak, żebym mógł się tego pozbyć dziadostwa.
Dobra, wygląda to na tak eleganckie dosyć, nie? O, nie podoba mi się to. Będę musiał jakoś wymyślić, żeby to przepustowość była trochę lepsza. A jakbym drogę poprowadził, jakiś zawijas tu, tu, siema. Nie no, bym pchał im. Dobra, wymyśli się, ewentualnie się drugą postawi, to... No. Ale to chyba na tyle będzie, widzowie. Zakończymy odcineczek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.